W ramach przypomnienia, jak pamiętacie, wczoraj została mi zabrana ranga media. <laughs> Słuchajcie, tak naprawdę nic się nie dzieje, jest wszystko jak najbardziej pod kontrolą. Yy, Napisałem przedwczoraj wieczorem do Mavika: siema, mam sprawę, zabierz mi rangę na jeden dzień, bo chcę wkręcić widzów na Prima Aprilis. Także jeżeli ktoś z was się dał nabrać, a widzę, że są osoby, które dały się nabrać, bo nagrałem jakby drugi filmik z rzędu, sprostowanie, nic się nie dzieje, jest wszystko w porządku, jak najbardziej lecimy z filmami, już niedługo kolejny film ze Skyblocka oraz Bedwarsów. No trochę, jak widzicie, się osób wkręciło, to już im coś tam popisałem oczywiście, yy, także co, no ja jutro odzyskuję rangę, mam nadzieję, w sensie drugiego, czyli jak wy to widzicie, to już pewnie odzyskałem, yy, bo po prostu będę musiał napisać, żeby mi oddał, ale no mam nadzieję, że ktokolwiek z was się dał nabrać, jeżeli się mi się udało, jeżeli ktokolwiek z was się dał nabrać, to napiszcie wtedy w komentarzu ryba ty trollu i Mavik też ty trollu, to wtedy ja będę wiedział, że kogoś mi się udało sprankować. W każdym razie, udanego dnia wam życzę, dzięki wielkie za oglądanie tego filmu, trzymajcie się, na razie i cześć!